Ja chciałem przede wszystkim podziękować wam wszystkim, że żeście tu przyszli, że chciało się wam, bo naprawdę miło popatrzeć, że sala jest cała wypełniona. Chciałem powiedzieć parę słów o książce, którą napisałem, o książce antysystemowej Droga do wolności. Jest w tej książce dużo, dużo konkretów, jest ona napisana prostym językiem, tak żeby każdy mógł zrozumieć. I jak chciałem po prostu odczarować niektóre, niektóre narzucone przez system edukacji i przez media niektóre przekonania, że na przykład jakieś inwestowanie to jest coś, coś trudnego, najlepiej powierzyć to fachowcom, takim ekspertom telewizyjnym jak pan Petru, prawda, i innym, którzy najpierw namawiali ludzi na, na kredyty w frankach szwajcarskich.
Nie mają, nie mają pojęcia.
Teraz podobna sytuacja jest z kredytami na przykład hipotecznymi ze zmienną stopą procentową, gdzie, gdzie ludzie biorą to, brali te kredyty, dziewięćdziesiąt pięć procent kredytów w Polsce hipotecznych ze zmienną stopą procentową. Pan, prawda, prezes Narodowego Banku Polskiego jeszcze niedawno przekonywał, że nie będzie podwyżek stóp procentowych. Teraz cały czas stopy procentowe podnoszą, zapowiadają kolejne podwyżki i, i w ten sposób ludzie znowu znaleźli się w pułapce i w zasadzie mamy powtórkę z rozrywki, a wszystko bierze się to, to z niewiedzy, z niewiedzy społeczeństwa, z braku podstawowej, elementarnej wiedzy ekonomicznej, bo na przykład na świecie nie bierze się kredytów ze zmienną stopą procentową na trzydzieści lat, bo, a u nas banki korzystają właśnie z, z braku naszej edukacji i, i wciągają ludzi w tego typu pułapkę kredytową, bo tak to trzeba nazwać.
Zapowiada kolejne.
Doszliśmy teraz do, do takiej, do takiej sytuacji, że odwleczony w czasie kryzys, który w zasadzie już się zaczął na początku dwa tysiące dwudziestego roku, został, został nieco przesunięty w czasie poprzez właśnie obniżenie stóp procentowych praktycznie do zera, bo mieliśmy stopy na poziomie zero przecinek dziesięć setnych procenta. No tutaj powstał taki efekt, którego się może system nie spodziewał, że ludzie jak się zorientowali, że banki w zasadzie nic nie płacą za lokaty, poszli po prostu po gotówkę, po gotówkę do banków. No tej gotówki w tych bankach nie było. Musiał N B P uruchomić dodruk, no i w, w ten sposób y, mamy teraz więcej nieco gotówki w systemie finansowym. Natomiast ta inflacja, która teraz jest, to, to jest, to jest w zasadzie nic, jest ona wywołana celowo, bo tak jak mówiłem, na początku było, na początku były te bardzo niskie stopy procentowe przy jednoczesnym dodruku pieniądza. Ten dodrukowany pieniądz trafiał najczęściej na rynki finansowe, na giełdę, powodując sztuczne, powodując sztuczne wzrosty, nie, nie mające podstaw gospodarczych, bo w fazie lockdownu, w pandemii większość przedsiębiorstw nie osiągała wielkich zysków. W zasadzie wzrosty na giełdzie powinniśmy mieć wtedy, kiedy, kiedy jest koniunktura i kiedy po prostu przedsiębiorstwa więcej zarabiają i wtedy, wtedy dzielą się ze swoimi współwłaścicielami, akcjonariuszami. To mieliśmy, akcjonariuszami. Tu mieliśmy in, inny powód, dodruk pieniądza, który, który trafił, który wywindował ceny akcji, ale nie tylko ceny akcji, bo, bo również ceny nieruchomości. Polacy przy rekordowo niskich stopach procentowych, przy rekordowo tanich kredytach rzucili się na rekordowo drogie mieszkania. I teraz, kiedy rata kredytu niektórym wzrosła o sto procent, no pojawia się, pojawia się dramat, prawda? Bo niektórzy banki najprawdopodobniej będą zabierać ludziom tym mieszkania, którzy nie będą w stanie spłacać kredytu. Wystarczy trzy miesiące nie zapłacić i tak naprawdę ludzie nie mają tego świadomości, że, że mieszkanie, w którym mieszkają, nie jest ich, dopóki go nie spłacą. Dopóki nie zapłacą ostatniej raty do banku, mieszkanie jest w banku. Oni po prostu mieszkają nie u siebie. Taka jest, taka jest smutna prawda. Chciałem jeszcze powiedzieć o obecnej sytuacji. Skoro dodrukowano co najmniej osiemnaście procent pieniądza, to mniej więcej taka inflacja nie powinna nikogo dziwić. Zostało to zrobione celowo, więc opowiadanie tego, że tam politycy walczą z inflacją, to są po prostu bzdury. Sytuacja wygląda tak, że, że w zasadzie obecna ekipa walczy, walczy z inflacją poprzez jeszcze większe rozdawnictwo. Tarcza taka, w dodatek osłonowy, trzynasta, czternasta tam emerytura, to wszystko jest gaszenie pożaru benzyną, więc nie dajmy się zwieść, że, że, że politycy cokolwiek dla nas robią. Oni nie robią dla nas nic. Oni, to są akwizytorzy, to są przedstawiciele marionetki korporacji. Dzisiaj sytuacja wygląda tak.
Że państwo służy temu, żeby od, od ludzi biednych i klasy średniej przekazywać pieniądze korporacjom. No, yy, niestety taką mamy rzeczywistość. Większość społeczeństwa tego nie dostrzega, dlatego że, yy, że
Bo nie ma społeczeństwa żadnego.
<laughs> no, ja mówię jak jest, a ktoś może... Yy, ja się nie boję mówić prawdy. I yy, nie, jeśli, jeśli będziemy się bać, to tak jakbyśmy już przegrali, że tak powiem, na wstępie. Bo w zasadzie w dzisiejszych czasach można przyjąć dwie postawy. Albo próbować ten, ten świat zmienić, albo iść z tym systemem na dno. Ja uważam, że, że, że ten kraj jest nasz i garstka jakichś tam, powiedzmy, polityków nie będzie nam mówić, co my mamy robić we własnym kraju. I tego się musimy trzymać. Jak im się nie podoba, to mogą sobie wrócić do swoich, do swojej prawdziwej ojczyzny.
Kastorami są znaczki.
Właśnie. My, naród, który, który zawsze kochał wolność, nie, nie powinniśmy ulegać garst, garstce po prostu dobrze opłacanych przez, przez system, no nie chcę ich tu nazwać,
Ludzi złej woli.
no ludzi, powiedzmy, wykonawców poleceń idących, idących z zagranicy, tak? Bo to yy, chciałem jeszcze tutaj właśnie wrócić do, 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 do tematu inflacji i kryzysu, bo, czyli tego, co jest przed nami. Yy, dlatego, że, że tak wysoka inflacja, jaką teraz mamy, nieuchronnie prowadzi do kryzysu. Dlatego yy, chociażby, że yy, z powodów yy, ciągle rosnących cen yy, są trudne do oszacowania koszty inwestycji. Jeśli na przykład jakaś firma ma wykonać magazyn, czy, z, czy zrobić jakąś inwestycję i nie może, nie może sporządzić biznesplanu, w którym dokładnie określi, ile, ile to będzie kosztowało, no to, no to po prostu nie podejmuje tej inwestycji. Czyli ta inwestycja zostaje wstrzymana i to powoduje, że następne firmy i ludzie nie zarabiają, tak? Nie mają pracy, rynek się, rynek się kurczy, yy, dlatego że na rynku brakuje pieniądza. Z powodu wysokich stóp procentowych ludzie przestają brać kredyty i nie pojawia się nowy pieniądz, nie pojawia się nowy pieniądz na rynku, zaczyna tego pieniądza brakować. I, i to z kolei no, rozkręca mechanizm kryzysu. Będziemy mieli być może upadłość kilku banków, być może przedsiębiorstw. Media będą nam przedstawiać, to mniej więcej powtórka z dwa tysiące siódmego, ósmego roku. Media będą nam przedstawiać apokaliptyczną wizję, że wszyscy stracą wszystko, co to się stanie, jak bank upadnie i tak dalej.
Już mamy takie prawo, piszę o tym w książce, gdzie została wdrożona dyrektywa Unii Europejskiej o nazwie Bail-in, która, która u nas została przyjęta pod, pod pozorem nowelizacji ustawy o Bankowym Funduszu Gwarancyjnym. I, i, ta, i ten przepis powoduje to, że jeśli my jesteśmy klientami banku i ten bank upadnie, to my jesteśmy współodpowiedzialni jak gdyby za długi tego banku. Dlatego zachęcam, jeśli ktoś ma dwa, trzy konta i w banku, do likwidowania rachunków, dlatego że, że im więcej mamy takich kont, tym bardziej, tym bardziej ryzykujemy. Bo w czasach kryzysu, kiedy, kiedy nie są brane właśnie nowe kredyty, to często się zdarza tak, że bank znajduje się w, w ciężkiej sytuacji, bo po prostu banki zarabiają na kredytach. Jeszcze chciałem tak pokrótce wytłumaczyć, jak działa system bankowy, jak działa system kredytowy, bo, bo większość ludzi o tym nie wie. Ja może tutaj taki króciutki cytat przeczytam. Chodzi o to, aby dobrze zrozumieć podstawy systemu kredytowego. Bank pożycza nam pieniądze, których nie ma, czyli pożycza nam nasze pieniądze, które zarobimy w przyszłości, kreowane dla nas w momencie zaciągania kredytu, a od których będziemy spłacać yy, jak najbardziej istniejące w systemie odsetki. Bank, udzielając nam kredytu, bada naszą zdolność kredytową, czyli sprawdza, ile pieniędzy zarobimy w czasie, na jaki udzielany jest nam kredyt. Kiedy zaś kredyt spłacimy, yy, to kapitałowa część raty zostaje przez system umorzona, a odsetkowa pozostaje w nim jako zarobek banku. Bardzo mało ludzi to rozumie, jak działa ten system. On działa tak, że po prostu kiedy my idziemy do banku po kredyt, to pieniądze na ten kredyt są kreowane, po prostu tworzone z niczego. Dopisuje się nam po prostu na, na koncie jakąś sumę i tak powstaje wirtualny pieniądz, który jest, który jest tak naprawdę prywatnym, oprocentowanym długiem. Czyli państwo polskie zrzekło się, zrzekło się swojego prawa do emisji pieniądza, do, do emisji gotów, gotówki prawnego środka płatniczego na rzecz prywatnych korporacji, które czerpią korzyść z tego, że nam wciskają prywatny, oprocentowany dług jako, yy, jako substytut pieniądza, który jest w zasadzie tak samo akceptowany jak, jak gotówka. Co prawda mamy jeszcze przepis, który mówi, że, że, pra-, że nikt nie może odmówić zapłaty w prawnym środku płatniczym, czyli w gotówce, prawda? Możemy na przykład mieć sklep i nie mieć terminala do kart płatniczych i przyjmować płatności tylko gotówką, ale widzimy, co się dzieje. W zasadzie wystarczy stanąć w jakimkolwiek sklepie i zobaczyć, jak ludzie płacą kartami, jak odbijają to i płacą tym pieniądzem elektronicznym. My, chcąc, chcąc coś zmienić, powinniśmy przede wszystkim właśnie posługiwać się tylko i wyłącznie gotówką. Już są takie przypadki, że, że różne transakcje mogą być dokonane tylko kartą, że gotówki nie przyjmują, że tam gdzieś jakieś płatności przez internet, ciągle jakieś nowe wchodzą bliki, nie bliki, coś, coś, coś nowego, jakieś kody, nie wiadomo co. W naszym interesie jest, żeby, żeby bronić gotówki, bo gotówka to jest nasza wolność, to jest nasza anonimowość. Dlatego w książce piszę właśnie dużo, dużo na ten temat, co możemy zrobić, bo często tak jest tak, że ktoś tam mówi, a globaliści to, globaliści tamto i co my zrobimy, tutaj taką ustawę przegłosują, tutaj inną i w zasadzie, i w zasadzie nic nie możemy zrobić. Możemy zrobić i to każdego dnia, nawet idąc do sklepu, płacąc już tą gotówką, kupując, kupując towary polskich firm, bojkotując produkty wielkich korporacji. Często jest tak, że nawet jak wchodzimy do marketu, to widzimy, że na wysokości naszych oczu jest przeważnie to, co leci w telewizji. Ludzie odruchowo sięgają, płatki, proszę bardzo, biorę tej firmy, tak? Nie popatrzą, co jest na dole. Na dole leżą tańsze produkty, często lepsze i, i polskich firm. Yy, więc my, dokonując zakupów, jak gdyby codziennie głosujemy. Głosujemy na producentów yy, tych rzeczy, które kupujemy. Więc kupujmy mądrze, yy, kupujmy produkty lokalnych firm, yy, tak żeby, żeby pieniądze zostawały, zostawały u nas, bo system działa tak, że, że zachodnie koncerny mają tutaj swoje, swoje sklepy, mają sześćdziesiąt procent handlu, mają większość w sektorze bankowym. To nie wiem, czy jest taki drugi kraj na świecie, w którym jest tyle obcych banków. I nasz genialny premier, prawda, były prezes banku B Z W B K, bardzo był dobry bank, został sprzedany Santanderowi. No kto sprzedaje, że tak powiem, kury znoszące złote jajka, prawda? No tylko u nas takie rzeczy się dzieją. I proszę bardzo, zostaje premierem i jest, i jest przywódcą narodu, tak? No, jeszcze chciałem powiedzieć tak, Że nie jest, że właśnie, że nie jest tak, że my nie możemy nic z tym zrobić. Przede wszystkim nasza, nasza edukacja finansowa może nas uchronić przed, przed nadchodzącym kryzysem, bo kryzysu już się dłużej nie da utrzymać, znaczy odciągnąć w czasie, zresztą nie taki jest plan. Kryzys, kryzys ma nas pognębić. W zasadzie kryzys będzie też polegał na tym, że będzie brakowało pieniądza na rynku. I co my w zasadzie w takiej sytuacji możemy zrobić? No na świecie jest ponad trzy tysiące działających walut społecznościowych. I posługując się taką walutą, możemy stać się jak gdyby niezależni od systemu. Dla, dlatego, że system nas kontroluje, dlatego, że my się posługujemy jego pieniędzmi. I w zasadzie dzisiejszy pieniądz no jest, jest oprocentowanym prywatnym długiem, w, jak, co najmniej w osiemdziesięciu procentach. I, i tutaj chciałem właśnie powiedzieć to, że musi, musimy uświadamiać ludzi, że ich wybory, to co robią, ma, ma ogromną, ogromną moc, bo, bo większość ludzi działa w ten sposób, że wracają z pracy, tam włączają telewizor, jakiś program informacyjny, tak, le, le, lecą te, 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 te bzdury aż do wieczora. Coś tam się zawsze w, w głowę wgra, coś się tam zawsze przyklei. Ja mówię tak, w telewizji są same reklamy. Nie tylko reklamy Big Pharmy, cudownych specyfików, które jak weźmiemy, to od razu będziemy zdrowi, co jest oczywiście wiadomo, <laughs> bez komentarza, ale, ale tak zwane programy informacyjne to też są reklamy. To jest reklama systemu polityczno-finansowego. Tutaj promują się politycy, kogo telewizja pokazuje, kogo pokazuje w dobrym świetle, na tego ludzie głosują. Kto z telewizji wypada, to po prostu ludzie o nim zapominają i jak gdyby może liczyć na tam jeden do dwóch procent głosów. I jeszcze chciałem powiedzieć na temat, na temat organizacji właśnie antysystemowych, bo jest tutaj akurat, są ludzie z różnych organizacji. Ja bym miał taką propozycję, żebyśmy po prostu na przykład stworzyli dziesięć punktów antysystemu, po prostu rzeczy najważniejszych i, i po prostu wokół tego niech organizacje się podpiszą, że na przykład to popierają i, nie, i wokół tego działajmy. Nie traćmy czasu na, na spory, czy, czy ta organizacja jest lepsza od tamtej, czy...
Bo to po prostu nie ma sensu. Szkoda na to czasu. Jedni mają białe bluzy, a drudzy czarne. No, nie ma sensu się o to spierać, co jest lepsze. Przyjmijmy konkretne, konkretny plan konkretnego działania, konkretnych ważnych spraw i zobaczmy, kto ile, kto ile zrobi i po prostu po, po tej wykonanej pracy będziemy mogli, jak to mówią, po owocach ich poznacie.
Czy ma pan propozycję tych punktów oprócz płatności gotówkowych?
No właśnie, yy, oprócz płatności gotówkowej, ja uważam, że w zasadzie w obecnej sytuacji yy, jednym z punktów powinno być wyjście z Unii Europejskiej. To yy, chyba już wszyscy widzimy, ch- chyba wszyscy widzimy, czym jest Unia. To, to że, że uda się to jakoś yy, reformować czy, czy przywrócić, nie ma na to żadnych szans. Tak jak wyszli Bry- Brytyjczycy, tak powinniśmy my do tego dążyć i uświadamiać społeczeństwo, że, że w zasadzie nie na taką Unię się umawialiśmy. To, co, to, co się tam teraz wyrabia, to po prostu no, jest bardzo, dla nas jest to bardzo, bardzo nie, niekorzystne, więc nie ma się tutaj nad czym zastanawiać. Opowiada się nam bajki o funduszach europejskich, jakie to pieniądze wpływają, a nie, nie bierze się jednego pod uwagę, jakie pieniądze z Polski korporacje transferują. Co z tego, że Polacy ciężko pracują w krajach tak zwanej starej Unii i przysyłają tu pieniądze rodzinom, skoro te rodziny idą do, do marketów zachodnich, koncernów, tam wydają te pieniądze i cały zysk jest transferowany z powrotem za granicę. Mało tego, te markety wolą kupić cukier i inne produkty, wolą kupić u siebie i tu przywieźć, żeby w ten sposób wykończyć polskich rolników, ponieważ polski rolnik nie ma gdzie sprzedać swojego, swojego produktu, więc o takich sprawach się nie mówi. Ja tutaj też w książce zamieściłem taką tabelkę, w której, w której jest pokazane, jak się zmieniały ceny na, na, na przestrzeni kilku lat. I, i tam jest właśnie podane przed wejściem do Unii, po dziesięciu latach w Unii i, i obecnie. I wcale, wcale nie jest tak, że my dzięki tej Unii jesteśmy bogatsi, że na przykład jak zarabialiśmy dawniej dwa tysiące, a dzisiaj zarabiamy cztery, to żyje nam się dwa razy lepiej. No nie żyje nam się lepiej, bo inflacja w zasadzie powoduje to, że, że wcale nie możemy kupić nic więcej, więc, więc to opowieści, ile my to zyskujemy na tej Unii, to, to jest po prostu zwyczajna medialna propaganda. Yy, dziękuję bardzo.